Nasz salon zmienia się dla Was. Dlatego właśnie teraz prowadzimy wyprzedaż ekspozycyjnych zestawów kuchennych w naprawdę wyjątkowych cenach. Oferujemy nowoczesny zestaw mebli kuchennych o szerokości trzy i sześć dziesiątych metra od polskiego producenta Stolkar. W komplecie znajduje się blat i okładziny słupków. Kolejny zestaw mebli kuchennych o szerokości pięć i pięć dziesiątych metra model Emily. W komplecie znajdują się blaty. Istnieje możliwość dokupienia armatury. Idealny zestaw do mieszkania na wynajem model Natalia od polskiego producenta Stolkar. W komplecie szafki dolne i wiszące, z szufladami, półkami oraz szafka zlewozmywakowa. Bryt zestaw mebli kuchennych o szerokości dwa i sześć dziesiątych metra. W skład zestawu wchodzą szafki dolne i wiszące, w tym